Zaskocz swoich gości czymś naprawdę wyjątkowym. Jestem przekonana, że takiego pomysłu jeszcze nie widzieli ani nie próbowali. Sięgnij po dość dużą i dojrzałą brzoskwinię, najlepiej słodką i soczystą. Przekrój ją, usuń pestkę i twarde fragmenty. Za pomocą obieraczki lub ostrego noża pokrój je na cienkie plasterki. Im cieńsze, tym lepiej będą się układały. Teraz rozłóż plasterki płasko, lekko je na siebie nakładając. Kiedy masz już gotowe rzędy, zacznij zwijać każdy z nich od zewnętrznej strony ku środkowi, tak aby skórka brzoskwini znalazła się na zewnątrz. Dzięki temu powstanie delikatny, zwinięty kształt, który do złudzenia przypomina kwiat róży. Powtórz tę czynność z drugim rzędem. Jeśli chcesz oczarować większą liczbę gości, przygotuj taką brzoskwiniową różę dla każdego. Umieść ją w ulubionej filiżance, a następnie zalej gorącym naparem swojej ulubionej herbaty. Zauważysz, jak róża zacznie się delikatnie otwierać. Wygląda to naprawdę zjawiskowo. Herbata nabierze niepowtarzalnego, owocowego aromatu brzoskwini. Pij to codziennie rano przed śniadaniem, a po tygodniu będziesz musiał kupić spodnie o rozmiar mniejsze. Zacznij od pokrojenia jednego dużego ogórka. Zielony, chrupiący składnik w 90% składa się z wody, dzięki czemu doskonale nawadnia i wspiera naturalną równowagę organizmu. Teraz pokrój limonki w plastry. Limonka to źródło witaminy C, która wspiera energię i dodaje świeżości. Wrzuć ogórka i limonki do szklanego naczynia. Dorzuć kilka listków świeżej mięty. Nada ona intensywnie odświeżający aromat. Czas na imbir. Weź spory kawałek i pokrój go w cienkie plastry. Dodaj go do pozostałych składników. Wlej litr filtrowanej wody. Dla delikatnej nuty słodyczy dodaj łyżkę miodu. Ten naturalny składnik dostarcza energii i wspiera witalność. Całość dokładnie wymieszaj, a następnie przelej do blendera i zmiksuj. Do dzbanka wrzuć kilka dodatkowych plastrów limonki i ogórka. Przez sitko przelej zmiksowaną mieszankę, aby uzyskać klarowny płyn. Dla pełnej świeżości możesz dorzucić kilka kostek lodu. Ten domowy napój pobudzi twoje ciało do działania. Już po tygodniu regularnego picia poczujesz, że spodnie zaczynają robić się luźniejsze. Ten prosty napój przygotujesz z trzech naturalnych składników. Bez sztucznych dodatków i bez chemii. Przygotuj średniej wielkości garnek. Czas na pierwszy składnik. Ogórek to naturalne źródło nawilżania. Zawiera krzem, siarkę i przeciwutleniacze. Pokrój ogórka w plastry i wrzuć do garnka. Następnie dodaj garść mieszanki z hibiskusem.
Nada napojowi piękny kolor i wyrazisty smak. Jego lekko kwaskowata nuta doskonale łączy się z resztą składników. Trzecim składnikiem jest limonka. To świetne źródło witaminy C. Pokrój limonkę w plastry i dodaj do pozostałych składników. Wlej litr wody i gotuj całość przez około 15 minut. W tym czasie składniki nadadzą napojowi swój aromat i smak. Na koniec przecedź wszystko przez sitko. Przelej napój do szklanki. Możesz go podawać zarówno na ciepło, jak i na zimno. Już jedna szklanka dziennie wystarczy, by cieszyć się wyjątkowym orzeźwieniem i delikatnym, owocowym smakiem. Dzięki temu poczujesz się lżej i zyskasz więcej energii. Rozpuści wszystko, co zjadłeś w ciągu całego dnia. Wypij to przed snem, a rano obudzisz się jak nowonarodzony. Skutecznie przyspieszy spalanie tłuszczu. Zacznij od pokrojenia limonki w cienkie plastry. Limonka to źródło witaminy C. Działa oczyszczająco i wspomaga trawienie. Do średniej wielkości garnka wlej około litra wody. Czas na wyjątkowy składnik. Prawdziwy dar natury. Doskonale wpływa na oczyszczanie organizmu, wspiera wątrobę i pobudza układ trawienny. To suszone kwiaty hibiskusa, pełne oksydantów i naturalnych kwasów. Dodaj garść do garnka. Teraz dodaj kolejny składnik. Liście laurowe mają właściwości przeciwzapalne i wspierają pracę układu pokarmowego. Wrzuć do garnka 3 liście. Dodaj teraz wcześniej pokrojone plastry limonki, które nadadzą miksturze orzeźwiającego, kwaskowego smaku. Na koniec dodaj jeszcze jeden składnik. Łyżka cynamonu pomoże w walce z wzdęciami, a dodatkowo wesprze trawienie. Całość gotuj na małym ogniu przez 15 minut. To połączenie działa oczyszczająco, pobudzająco i wspomagająco dla układu trawiennego. Pij codziennie wieczorem, najlepiej przed snem. Szybko poczujesz różnicę. Naturalny sposób na zdrowie i smuklejszą sylwetkę. Ta mikstura likwiduje kaszel i pomaga usunąć flegmę. Tylko z naturalnych składników. Możesz zrobić ją w każdej chwili i to za grosze. Powstrzymasz ataki kaszlu i szybciej wrócisz do zdrowia. Zacznij od jednej dużej cebuli. To naturalny antybiotyk, który działa przeciwzapalnie i antybakteryjnie. Cebula udrażnia drogi oddechowe i łagodzi kaszel. Obierz z łupiny i pokrój na grubsze plastry. Kolejny składnik to czosnek. Zawiera alicynę, która ma silne działanie przeciwwirusowe. Dodatkowo wzmacnia odporność. Obrane ząbki czosnku pokrój w cienkie plastry. Imbir to samo zdrowie. Działa przeciwzapalnie i wykrztuśnie. Pomaga udrożnić zatoki oraz oskrzela. Pokrój kawałek imbiru na większe plastry.
Przygotuj średni garnek i wlej wodę do połowy naczynia. Dodaj pokrojoną cebulę, czosnek oraz imbir. Ale to jeszcze nie wszystko. Dodaj również łyżkę cynamonu. Cynamon poprawia krążenie oraz ułatwia odkrztuszanie. Całość gotuj na małym ogniu przez 20 minut. Kiedy ostygnie, przelej do szklanki i dodaj łyżeczkę miodu. To prosta, domowa mikstura na kaszel i flegmę. Pij ciepły syrop 2 razy dziennie, a już po chwili odczujesz ulgę. Bez chemii, dodatków i w pełni naturalny. Ten napój to stary domowy sposób na uleczenie organizmu od środka. Działa łagodnie, ale skutecznie. Rodzynki to często niedoceniane, suszone owoce, które skrywają w sobie ogromne bogactwo witamin, minerałów i antyoksydantów. Rodzynki doskonale oczyszczają organizm, poprawiają trawienie i wzmacniają serce. Przygotuj jeden większy czysty słoik. Dodaj 3 łyżki rodzynek, najlepiej te ekologiczne. Słoik uzupełnij przefiltrowaną wodą do pełna. Dobrze zakręć i odstaw na 24 godziny w ciemne miejsce. Po upływie doby napój jest gotowy. Przecedź go przez sitko. Rodzynki oddały wodzie swoje najcenniejsze składniki. To właśnie one tworzą ten naturalny, zdrowotny eliksir. Ten napój jest idealny na wspomaganie pracy wątroby, poprawę pracy jelit, a także naturalne wsparcie dla serca. Wystarczy jedna szklanka dziennie o dowolnej porze. Efekty szybko zauważysz. Prosto, szybko i naturalnie. Polej limonkę oliwą z oliwek. To, co z tego przyrządzę, cię zaskoczy. Pokrój 2 limonki na mniejsze kawałki. Owoce cytrusowe są bogate w witaminy, minerały i antyoksydanty, które wspierają zdrowie na różne sposoby. Zawierają witaminę C, pomagając chronić komórki przed uszkodzeniami. Limonki wspierają trawienie i poprawiają perystaltykę jelit, a ich świeży zapach działa orzeźwiająco i redukuje stres. Mają działanie antybakteryjne, co sprawia, że są używane w naturalnych metodach oczyszczania. Owoce te wzmacniają organizm. Weź średniej wielkości miskę i wrzuć do niej pokrojone limonki. Następnie starannie wyciśnij sok z limonek, nie wyrzucając ich skórek. Do tego triku potrzebujesz również czosnku. Weź jeden ząbek czosnku, włóż go do limonek i rozdrobnij. Czosnek ma wiele zastosowań zdrowotnych, głównie dzięki zawartości związków siarki, takich jak alicyna, która nadaje mu właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze. Następnie dodaj jedną łyżkę cynamonu. Cynamon ma właściwości przeciwzapalne. Dodaj jedną łyżkę oliwy z oliwek. Oliwa z oliwek bogata jest w kwasy tłuszczowe oraz w witaminę E i polifenole. Działa przeciwzapalnie, co może wspierać zdrowie stawów i redukować ryzyko przewlekłych chorób zapalnych. Zwykły olej różni się od oliwy nie tylko kolorem. Wiele olejów roślinnych jest rafinowanych, co usuwa część składników odżywczych.
Całość wymieszaj. Na koniec dodaj pół szklanki wody. Przelej mieszankę przez sitko do szklanki. Gotowe. To przepis na tanią, zdrowotną miksturę. Taką miksturę najlepiej pić raz dziennie, najlepiej rano na czczo. Regularne picie takiej mieszanki może wspierać odporność, poprawiać trawienie, wspomagać serce i oczyszczać organizm.